Czy naprawdę muszę przeliterować to gówno do końca pieprzonej piosenki? Chyba ktokolwiek kurwa napisał oryginał, nigdy nie miał dostępu do sprawdzenia pisowni, ponieważ tasty nie oznacza smacznego. Czy ten Fergie Douchy Muffin był analfabetą czy coś? Co masz na myśli, mówiąc, że tylko ludzcy artyści rapowi są na tyle odważni, by napisać własne wraki gramatyczne pociągów i nazwać to muzyką? Co do cholery robi Will Smith? Już nie rzuca ognistych pożarów? Pieprzyć to gówno. Rzuciłem. Nienawidzę flexu, nie podejrzewaj mnie o to. W kurwę zazdroszczę wam rodzin, z moją sektą stawiamy kościoły. Twoja sekta się boi latarni. Czuję się jak deszcz na betonie, jak leżę na zwale na betonie w środku wioski. Moje wymarłe plemię ci niesie różaniec. Moje wymarłe plemię wyklina ten od niemocy. Byłyśmy zbyt głupie, by mieć przejebane. Teraz tu zbieram selepy na mordę. Czajnik drze pizdę, więc chyba pierdolę. Słuchaj latarni, jak mówią o sobie. Mam kurwa gottier, bo zabił mnie trap. Im więcej mieliśmy, tym chuj ci na łeb. Nie robię głupie, bo robię, że sens. Kto wam do chuja pozwolił rapować? Na bank nie siostry, bo z nimi gadałam. Leśne psy gubią szczęki. Ja zjadam se mentalne śliwki. Buduję akwedukty muszę. Jebany architekt, no kurwa. Piszę rapy według jednego schematu, czyli wcale. Nie, nie chcę mikrofonu, jeszcze nie oszalałam. Tylko na wschody słońca teraz wychodzę z garażu. Eridan to pizda, no bo nie chcę robić trapu. Eridan to pizda, ale w sumie wodny skurwiel. Zajebałam Cerbera, więc nie pierdol mi o strachu. Chcę być jak fajni chłopcy i dlatego noszę dresy.
Powiedz coś do kamery.
Latarnia.